W waszych domach z pewnością panuje teraz atmosfera przygotowań do świąt. W Ewangelii dzisiejszej także. Uczniowie idą do właściciela wieczernika załatwić miejsce na uroczystą kolację. To Jezus wskazał tego człowieka i kazał mu powiedzieć: u ciebie chcę urządzić paschę z moimi uczniami. To zdanie możesz usłyszeć dzisiaj bardzo osobiście. Tegoroczną paschę Jezus chce urządzić w twoim sercu. Na modlitwie spróbuj Go zaprosić. Panie, przyjdź i urządź swoją paschę w moim sercu.